O, cześć! Znowu się widzimy. Zawsze zastanawiałam się, jak kupić używany ciągnik. Chodź, pogadamy o tym. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się, jak kupić ciągnik używany i nie żałować. Dzisiaj jest z nami Tomek, serwisant. Tomku, powiedz mi, na co zwrócić uwagę przy kupnie ciągnika. Wiadomo, że ważny jest jego przebieg, rok produkcji, na co powinniśmy jeszcze zwrócić uwagę.
Oczywiście te rzeczy, które wymieniłaś, czyli przebieg i rok produkcji, interesuje nas najczęściej podczas zakupu maszyny, zarówno samochodu, jak też ciągnika. W przypadku ciągników interesuje nas również, w jakim miejscu ta maszyna pracowała, czyli w jakim gospodarstwie, jakimi pracami się zajmowała ta maszyna. Ponadto historia serwisowania ciągnika. Czy ciągnik był serwisowany w serwisie autoryzowanym, czy też w innych punktach.
Jak już odniosłeś się do tego samochodu, to przy kupnie samochodu zwracamy uwagę na jego kierownicę. Na jakie punkty powinniśmy zwrócić uwagę przy ciągniku?
Podobnie jak w samochodzie, w ciągniku powinniśmy zwrócić uwagę na wnętrze kabiny, czyli fotel operatora, elementy tapicerki. To może świadczyć o tym, w jaki sposób ten ciągnik był używany. Z tym, że trzeba wziąć pod uwagę warunki, w jakich ciągnik pracuje. W odróżnieniu od samochodu są to warunki często trudne, w zabrudzeniu, w pyle.
Tomku, a na jakie ważne podzespoły warto zwrócić uwagę w ciągniku?
W przypadku ciągnika używanego najczęściej zwracam uwagę na zużycie podnośnika, gdyż podnośnik jest używany z większością maszyn rolniczych.
A czy u Was w serwisie sprawdzacie takie ciągniki przed zakupem?
Tak, akurat teraz mamy taki ciągnik do sprawdzenia. Jest to ciągnik John Deere 6930 Premium. Po przebiegu 6000 godzin, jest to ciągnik z 2007 roku.
I jaki koszt musi podnieść rolnik za taki właśnie przegląd ciągnika?
No jest to koszt rzędu kilkuset złotych, ale w odniesieniu do tego, co możemy tutaj odkryć, jakieś wady ukryte, czy też usterki, no jest to niewielki koszt, gdyż uchroni klienta przed kosztami w późniejszym czasie.
I od czego zaczynamy taki przegląd ciągnika?
Jeżeli mamy możliwość, przeprowadzamy diagnostykę komputerową po to, żeby określić stan techniczny silnika i skrzyni biegów.
A jak sprawdzić dany ciągnik, jeżeli nie mamy dostępu do takiej diagnostyki?
No wtedy musimy przystąpić do ogólnych oględzin. Tutaj można skupić uwagę na hałasach wydobywających się z silnika czy też z układu napędowego.
A jak samodzielnie ocenimy stan hydrauliki?
Najprostszym sposobem jest sprawdzenie ciśnienia w układzie hydraulicznym, podłączając manometr do gniazda hydraulicznego.
A czy mogę samodzielnie określić, że coś było wymieniane w ciągniku?
Nie zawsze, aczkolwiek jest to możliwe, na przykład poprzez ocenę koloru elementu. Jeśli różni się od pozostałej części ciągnika, może to świadczyć o jego usterce, bądź też, że był wcześniej wymieniony już.
A co możemy sprawdzić na postoju?
Na postoju możemy sprawdzić jeszcze podnośnik. No tutaj musimy ręcznie chwycić za ramiona, sprawdzić luzy poszczególnych elementów. Trzeba tutaj zwrócić uwagę na te elementy, gdyż naprawa jest dosyć kosztowna.
I na koniec zostało nam najważniejsze, czyli jazda testowa.
Tak, podczas jazdy testowej możemy sprawdzić ogólnie, w jaki sposób zachowuje się ciągnik, jak pracuje przekładnia, jak pracuje zawieszenie, czy nie wydobywają się jakieś niepokojące odgłosy z zawieszenia, czy nie występują różnego rodzaju wibracje.
Tomek, a jakie są największe wady kupna ciągnika używanego?
Zwykle są to ciągniki sprowadzane z zagranicy, mają bardzo duże przebiegi i bez diagnostyki jesteśmy narażeni, kupując taki ciągnik, na ukryte wady, które się ujawniają w późniejszym czasie.
Z czym musimy się liczyć, kupując maszynę używaną?
Maszyny używane charakteryzują się dużym zużyciem elementów. Przykładowo naprawa przekładni to jest koszt od 20 tysięcy złotych.
A tak już na koniec, podsumowując odcinek, takie trzy kluczowe rady dla kupującego.
Dokładnie sprawdź historię maszyny, która Cię interesuje.
2.
Dokonuj zakupu w sprawdzonym miejscu.
3.
Jeśli masz możliwość, skorzystaj z autoryzowanego serwisu, aby dokładnie sprawdzić maszynę przed zakupem.
I to by było dzisiaj na tyle. Dziękujemy za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie i zawsze bądźcie na czasie.